Nagrywa się, dobra. Cześć, witajcie, jestem Jacobek kropka p l i dzisiaj otwieramy Milka Secret Box. Mam nadzieję, że coś w środku będzie. Słychać, że to grzechocze. Dobra. Jak się tego dziada otwiera? O! Trzeba to zgrać. U. Surprise toy. Zabawka niespodzianka. Co jest w środku? O ty, o ty w życiu. Mu i jej przy... Poznaj Mu i jej przyjaciół. Dobra. Otwieramy. Czym jesteś i z jakiego plastiku jesteś zrobiona? Fajne. W samochodzie można sobie postawić. Co my tu mamy? Poznaj Mu i jej przyjaciół. Mu kiwa głową, Fredo jeździ na desce, Os kręci głową, Jo świeci w ciemności, Jet uwielbia naklejki, Raz mruga oczami, Paddy zamrożony ujawnia swoją moc, Sky podejmuje decyzję. Okej. Tu jakieś skarby można zdobywać. Ja i chłopaki, gdy znaleźliśmy szkolne hasło do Wi-Fi. Okej. Otwieramy. Odkryj. Co tu jest? <gasps> Jadalne monety? Czy co to jest? Smakuje jak czekolada. I to jest czekolada. To jest tego pewne. Jestem tego pewny. Chcesz? Nie chcesz, to ja zjem. Dobra. Tutaj skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. To by było na tyle. Na razie, no i cześć.